I również najlepszy plan dla nas.
Now, I have a great, great story for you.
I mam dla was taką świetną historię.
Who likes stories? Wave your hand. Wave your hand if you like stories.
Kto, kto z was lubi historii, podzie-, po-, pomachajcie do mnie.
Oh, you're gonna love this story.
Spodoba wam się.
This is about a young man that grew up right here in Rzeszów.
To jest historia o młodym człowieku, który tutaj dorastał w Rzeszowie.
He went to one of the Rzeszów universities.
Podążał do, chodził do rzeszowskich uniwersytetów.
He got a good job. He got a lot of złoty.
Dostał dobrą pracę, zarabiał dużo pieniędzy.
And he said, I know what I'm gonna do with my złoty.
I mówi tak, ja wiem, co ja zrobię z moimi złotymi.
I'm gonna buy a big, big, big house
Kupię sobie duży, duży dom.
with a big, big, big bed.
Z dużym, dużym łożem.
And the man went into that house that first day.
I poszedł tam pewnego dnia,
He had żurek.
zjadł sobie żurek, zjadł kiełbasę i pierogi.
He had kielbasa. He had pierogies. Oh, he was so happy.
Był szczęśliwy.
And he went to sleep.
Poszedł spać.
And in the middle of the night,
W środku tej nocy
all of a sudden there was a knock at the door.
nagle coś zapukało, ktoś zapukał do drzwi.
The man was surprised.
I ten człowiek był zaskoczony.
So he ran to the door.
Więc podbiegł do drzwi, otworzył te drzwi.
He opened the door. Do you know who he saw?
Wiecie, kogo zobaczył?
Yes, he saw Jesus. I saw Jesus.
Tak, zobaczył Jezusa.
The man was so surprised.
Był bardzo zaskoczony.
He said, Jezusa, zapraszamy.
Zobaczył Jezusa. Zapraszam.
Please come into my house.
Wejdź do mojego domu.
You can have the biggest room in my house. It's all yours.
Możesz mieć największy pokój w moim domu. To jest cały twój pokój.
The master bedroom.
Główna sypialnia.
So the man went to sleep.
Poszedł spać.
And in the middle of the night, there was another knock.
I znowu w środku nocy kolejne pukanie do drzwi się rozległo.
The man ran to the door.
Ten człowiek zbiegł na dół do drzwi, otworzył drzwi.
He opened the door. Do you know who he saw?
Wiecie, kogo zobaczył?
Aha, Diabła. Is that it? Diabła. This guy.
Tak, rogatego.
Yeah, yeah, and the Diabła, the devil, came into that house.
I ten diabeł wlazł do domu.
Oh, he wrestled with the man.
On zaczął się bić z tym człowiekiem.
He brought in people that hurt that man.
Przyprowadził ze sobą ludzi, którzy zbili tego gościa.
He gave the man back pain.
Dał mu ból pleców.
Hey! Hey! <laughs> he, he gave the, he gave the man knee pain.
Dał mu ból kolana. I teraz wersja polska. Hej!
Yeah, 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 yeah.
Oh, the man was so upset.
O, i ten człowiek był taki niezadowolony.
He woke up in the morning and he was mad at Jesus.
Obudził się rano i był wściekły na Jezusa.
He said, Jesus, come down here right now.
Mówi, Jezus, szybko schodź tu na dół.
I invited you in my house.
Mówi, zaprosiłem cię do mojego domu.
And the devil came in my house.
I diabeł też przyszedł do mojego domu.
Why did this happen?
Dlaczego to się stało?
And the Lord said, you only invited me into one room of your house.
A Pan powiedział, zaprosiłeś mnie tylko do jednego pokoju w twoim domu.
All of the rest of the rooms are yours.
Wszystkie inne pokoje są twoje.
I'm just a visitor.
Ja jestem tutaj tylko gościem.
So the man went, ah.
A, i ten człowiek mówi, aha.
He said, okay, I'll, I'll give you the keys to all of my house.
I on mówi, od, od dzisiaj daję ci klucze do całego mojego domu.
You can have every room.
Możesz być w każdym jednym pokoju.
Eh, eh,
Yeah? In what sense?
eh.
Eh?
<laughs> Except my bedroom. <laughs>
Ale, ale za wyłączno, na, z wyłączeniem mojej sypialni.
He said, you, please do not go in my bedroom.
Proszę, nie wchodź do mojej sypialni.
You see, it's in the bedroom
Bo widzisz, to w tej sypialni
that I have some things that I stole from the market you don't want to see.
ja mam tam różne rzeczy, które kupiłem sobie, których nie chcesz widzieć.
It's in the bedroom that I'm on my cell phone.
Na, tam na mojej sypialni y, oglądam różne rzeczy na telefonie.
Oh, you don't want to see the pictures I look at on my cell phone.
Nie chcesz patrzeć na te zdjęcia, które oglądam na telefonie.
I invite my girlfriend over to my bedroom.
Zapraszam też moją dziewczynę do mojej sypialni.
Oh, and please don't look at what I do with my girlfriend.
O, nie patrz na to, co ja robię z moją dziewczyną.
You can have every other room, but stay out of my bedroom.
A więc masz wszystkie inne pokoje i tam sobie siedź.
Jesus said, okay, and they went to sleep.
Jezus powiedział, okej, znowu poszedł spać.
And in the middle of the night,
Znowu kolejnej nocy, w środku nocy,
there was another knock.
kolejne pukanie.
The man tiptoed to the door.
On zszedł na dół,
He opened the door just a little bit.
otworzył troszkę drzwi.
Do you know who he saw?
Wiecie, kogo zobaczył? A, tego gościa.
Yeah, he saw the diablo.
Diabła zobaczył.
Diablo, yeah.
Diabła.
Oh, okay.
I
And, and the diablo came in this time.
I diabeł wszedł do jego domu
Oh, he made the man really depressed.
i znowu dał mu wielką depresję.
He tempted him with alcohol,
Zaczął go kusić alkoholem, narkotykami.
with drugs. The man almost died of a drug overdose.
I, and the what?
Man almost died of a drug overdose.
I ten człowiek już prawie umierał z, przedawko, z przedawkowania narkotyków.
But worst of all, he was so depressed.
Ale gorsze, miał taką depresję.
He wanted to end his life.
Chciał skończyć ze sobą.
He said, I can't do this life.
Mówił, ja przeszedłem całe to życie.
I tried religion.
Próbowałem religii, próbowałem być bogaty, próbowałem nawet samego Jezusa, nic kompletnie nie działa w moim życiu.
I tried to be wealthy. I even tried Jesus. Nothing works. And just before he almost ended his life,
I zanim on praktycznie skończył ze sobą, bo uczuł, tak, poczuł takie, takie pukanie w ramię, odwrócił się.
he felt a tap on the shoulder. The man turned around. Who do you think it was?
Jak myślicie, kto tam był?
Yes, it was Jesus.
Tak, to był Jezus.
And Jesus said, excuse me, son.
I Jezus mówi, przepraszam cię, synu.
You didn't try one thing.
Musisz spróbować jeszcze jednej rzeczy.
Give me the keys to the house.
Daj mi klucze twojego domu.
Let me be the owner of the house.
Da, spo, daj, spo, pozwól mi, abym to ja był właścicielem twojego domu.
Let me be in every room of your house.
Pozwól mi być w każdym jednym pomieszczeniu twojego domu.
And I'll let you live here free.
I wtedy ja pozwolę ci być wolny.
The man said, okay.
A on, ten człowiek powiedział, dobrze.
He dropped on his knees.
Uklęknął na kolana i mówi, oddaję wszystko Jezusowi.
He said, I surrender all to Jesus. And he gave Jesus the keys.
Dał Jezusowi klucze.
Oh, the man had such a good sleep that night.
O, ten człowiek taki miał dobry sen tej nocy.
That night, the man sounded like this.
I spał tak w tej nocy. Tak dokładnie brzmiał jak on. <laughs>
And all of a sudden, there was another knock at the door.
I znowu w środku tego chrapania tej nocy rozległo się takie pukanie do drzwi.
Oh, the man knew who it was.
I ten człowiek już cały drżał, ponieważ on wiedział, co to puka.
His knees were shaking, his hands were trembling.
O, jego kolana miały społeczność ze sobą.
He was going to that door.
A więc podchodzi do tych drzwi,
But right before he reached the door handle,
ale zanim miał otworzyć już klamkę do drzwi, znowu poczuł lekkie pukanie w ramię.
there was a tap on the shoulder. The man turned around. Who do you think it was?
Odwró- odwrócił się, jak myślicie, kogo tam zobaczył?
It was Jesus.
To był Jezus.
And Jesus said, excuse me, son.
I Jezus powiedział, przepraszam cię, synu, pamiętasz, dałeś mi klucze do twojego domu.
Remember, you gave me the keys to your house. Now I'm the owner.
Ja teraz jestem właścicielem, a ktokolwiek jest właścicielem domu, ten chroni dom.
And whoever owns the house has to protect the house. Well, Jesus opened up that door.
I Jezus gwałtownie otwarł te drzwi.
And when the devil saw Jesus, he got really scared.
A kiedy diabeł zobaczył Jezusa, to się naprawdę wystraszył.
His mouth dropped to the floor.
Jego szczęka opadła do podłogi.
The devil got on one knee.
Diabeł uklęknął na kolano i powiedział,
And he said, I'm sorry, Jesus.
przepraszam, Jezu,
I must have the wrong house.
chyba pomyliłem adresy.
And that devil ran faster than he's ever run before.
I ten diabeł uciekł stamtąd szybciej niż przyszedł.
Now, why do I give you that story?
Dlaczego opowiadam wam tę historię?
Because that house is like our lives.
Bo ten dom reprezentuje nasze życie.
Everyone say, that house
Powiedzcie wszyscy, ten dom
is like our lives.
jest jak nasze życie.
Yeah, some of us might have invited God
Niektórzy z nas naprawdę mogli zaprosić Boga
into one room or three rooms of our life.
do jednego pokoju, a może nawet do trzech pokojów w naszym życiu.
But maybe there's another room.
Ale może jest jeszcze jeden pokój,
Maybe it's full of anger
który jest pełen złości, gniewu lub nieprzebaczenia, albo kradzieży, albo kłamstwa.
or unforgiveness or lying or stealing.
It could be any bad thing.
To może być dowolna zła rzecz.
See, all bad things separate us from God.
Bo widzisz, wszystkie złe rzeczy oddzielają nas od Boga.
And the wages of sin is death.
Biblia mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć.
Just one sin is enough to be eternally separated
Wystarczy jeden grzech, abyśmy na wieki byli posłani do piekła.
in a real place called hell.
Do tego prawdziwego miejsca, które nazywa się piekłem.
But I have good news.
Ale mam dla was dobrą wiadomość.
Everyone say good news.
Wszyscy niech powiedzą dobra wiadomość.
Dobra wiadomość.
O, dobra nowina.
Dobra nowina.
Dobra nowina.
Amen. The dobra nowina is, is that God loved, is that God loves you so much
Dobra nowina brzmi, że Bóg kocha cię bardzo.
that he was willing to send his son from heaven to earth for you.
Był gotów posłać swojego Syna Jezusa na ziemię dla ciebie.
And when Jesus died, he would take the punishment of your sin.
I kiedy Jezus umarł, to wziął na siebie karę za twój grzech.
He would take the punishment of my sin.
Wziął na siebie karę za mój grzech.
And he not only died, but he rose.
I nie tylko umarł, ale powstał i jest żywy dzisiaj.
That he is alive. Jesus is alive.
Jest żywy dzisiaj,
But he doesn't want half of your life.
ale On nie chce tylko połowy twojego życia.
He doesn't want one room or three rooms.
Ani nie chce jednego pokoju czy trzech pokojów w twoim życiu.
He wants you to give the keys of your life to Jesus.
On chce, abyś dał Mu klucze do swojego domu.
And surrender every room of your heart to him tonight.
Abyś poddał cały swój dom, wszystkie pokoje twojego domu Jemu.
So if you're here tonight
Zatem jeśli jesteś tutaj tego wieczoru, tego popołudnia
and you know you need Jesus, and you know you need Jesus,
i wiesz, że potrzebujesz Jezusa, nie tylko w połowie twojego życia, ale chcesz Mu oddać klucze do twojego życia i chcesz Mu powierzyć te klucze, to wezwij imienia Jezusa i uczyń Jego Panem twojego życia.
not just in half of your life, but you want to give him the keys to your life. If you call on the name of Jesus and make him your Lord, the Bible says you shall be saved.
Biblia mówi nam, że będziesz zbawiony, więc będziemy się modlić.
So we are going to pray. Heavenly Father, I want to thank you that you love us so much.
Ojcze Niebiański, chcę Ci dziękować za to, że tak bardzo nas ukochałeś.
I thank you that your love is reaching out to us tonight.
Dziękujemy Ci, że Twoja miłość sięga do nas, Panie.
You want us to surrender all of our hearts to you.
My chcemy poddać nasze życie Tobie.
And if you're here tonight and you know you need Jesus as the leader of your life,
Jeśli jesteś tutaj i chcesz uczynić Jezusa przywódcą Twojego życia, podnieś swoją rękę do Jezusa.
raise up your hands to Jesus. If you need God's forgiveness,
Jeśli potrzebujesz przebaczenia od Boga dzisiaj, podnieś wysoko swoją rękę do Jezusa.
raise up your hands for Jesus. Maybe you go to church on Sunday,
Może chodzisz w niedzielę do kościoła,
but on Friday night you're drinking in the clubs, you're sleeping with the neighbor's wife.
ale w piątkowy wieczór idziesz na imprezę i pijesz w klubie alkohol.
You need to be born again.
To chcę ci powiedzieć, potrzebujesz się na nowo narodzić.
You need Christ in your life.
Potrzebujesz Chrystusa w twoim życiu.
We're not born again, we cannot go to heaven.
Bo nie można y, iść do nieba, nie będąc narodzonym na nowo.
If you want Jesus, raise up your hand.
Zatem jeśli chcesz Jezusa, to podnieś swoją rękę.
If you want God's forgiveness, raise up your hand.
Jeżeli chcesz Bożego przebaczenia, podnieś swoją rękę.
What about you in back? If you want Christ, raise up your hands. Yes, thank you.
Podnieście ręce, wy wszyscy, którzy mnie słyszycie tam z tyłu.
What about you by the kids area? If you want Jesus, raise up your hand.
Może wy tutaj na tej strefie zabaw dla dzieci, jak mnie słyszycie.
What about you by the restaurants? If you want Christ, raise up your hands.
Wy w restauracji, jeżeli mnie słyszycie, podnieście rękę.
Amen. And with your hands raised,
I z podniesioną ręką
yeah, anyone, even the stage crew, even the staff, if you want Jesus,
każdy, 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 nawet tu obsługa, dźwiękowcy, jeżeli chcesz Jezusa, podnieś ręc, rękę
raise up your hands and say this prayer after me with all of your heart.
i powiedz tę modlitwę razem ze mną z całego serca w to wierząc.
Everyone shout Jesus.
Każdy zawoła Jezus.
Everyone shout Jesus.
Zawołajcie Jezus.
Come into my life.
Wejdź do mojego życia.
Be my Lord.
Bądź moim Panem.
Be my Savior.
Bądź moim Zbawicielem.
Everyone say, thank you, Jesus,
Powiedzmy wszyscy, dziękujemy Ci, Jezu,
for dying for my sins
za to, że umarłeś za moje grzechy
and raising from the dead.
i zostałeś z martwych wzbudzony.
I surrender all of my life to Jesus.
Poddaję całe moje życie Jezusowi.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Let's give a clap to Jesus.
Oddajmy Jezusowi oklaski. Halleluja.
Jesus loves you so much.
Jezus bardzo Cię kocha.
If you just said that prayer, you are saved, you are born again, you have Jesus as your Lord.
Jeżeli pomodliłeś się tą modlitwą z wiarą w sercu, to narodziłeś się na nowo. Jezus mieszka w Twoim sercu.
And you have heaven as your home.
I niebo jest Twoim niebiańskim domem.
Now, if you just said that prayer with me, raise your hand, raise your hand.
Jak się modliłeś ze mną tą modlitwą, to podnieś swoją rękę. Pokaż mi, że się modliłeś.
Who said that prayer with me? Raise your hand, raise your hand.
Kto wypowiadał tą modlitwę? Alleluja.
Yeah, and uh, keep your hands raised. We're gonna have some counselors give you a free book, a free gift.
Trzymajcie swoje ręce w górze, żeby doradcy podeszli, dali wam prezent. Mamy dla was książkę darmową.
It's a, it's a book to help you on your first steps with God.
To jest książka, która pomoże ci w twoich pierwszych krokach w drodze za Panem.
Then we have a piece of paper we would love for you to fill out so we can walk with you as family.
I mamy też taką, taki formularz, taką informację krótką, bo chcielibyśmy nawiązać z tobą kontakt, żebyś był członkiem Bożej rodziny.
Yes, thank you for coming to Kocham Rzeszów Festiwal Nadziei.
Dziękujemy Ci, że przyszedłeś na, do, na festiwal Kocham Rzeszów, Festiwal Nadziei.
I believe we're going to have a dynamic uh, Uh, time right now. You don't want to go anywhere.
A więc wierzę, że będziemy mieli teraz niesamowicie dynamiczny czas.
Call your family, call your friends, call them to come to this festival.
Nie... I zaproś swoją rodzinę, przyjaciół, żeby przyszli na ten festiwal.
We have a great dynamic band about to start right now.
Mamy dynamiczny zespół, który właśnie zamierza zacząć.
It's a great church, C R C Church, right here in Rzeszów.
To jest wspaniały kościół, kościół C R C tu w Rzeszowie.
If you've never